Siema, z tej strony Szymix G N T. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję wam top dziesięć ciekawostek i easter eggów w Farmingu Simulatorze piętnaście. Zapraszam.
I got broads in Atlanta, just to lean the family.
W Farmingu Simulatorze piętnaście można było znaleźć sto złotych monet, były różne po mapie Bjornholm, a gdy znalało je się wszystkie, to można je było wrzucić do studni, co fawało większy przepływ gotówki. Automat znajduje się na standardowej mapie, czyli Bjornholm. Automat można znaleźć w głębi lasu w specyficznym, trudno dostępnym miejscu. Gracze często szukali go w misji szukania stu monet. Na mapie Bjornholm można obserwować przebiegające łosie przez ulicę. Oczywiście zwierzęta te pojawiają się losowo w niektórych leśnych i wiejskich obszarach mapy, co dodaje mapie realizmu. W Farmingu Simulatorze piętnaście można było zbierać jaja ręcznie. Jaja pojawiały się na ziemi i do tego gracz miał frajdę i trochę realizmu w Farmingu Simulatorze piętnaście. Natomiast jaja po zebraniu zostawały umieszczane w ekwipunku, a sprzedaż je można było w wyznaczonym punkcie. W Farmingu Simulatorze piętnaście można było znaleźć pod jednym z pól ukrytego łosia. Oczywiście mówię o mapie Bjornholm. Więcej informacji nie posiadam o tym easter eggu. W Farmingu Simulatorze piętnaście była kamera trzysta sześćdziesiąt stopni, którą umożliwiała inną rozgrywkę. Nie wiem, jak ją się załączyło, ale myślę, że to była bardzo fajna funkcja. Bardzo mi się podoba. W Farmingu Simulatorze piętnaście, gdy pojechało się na tartak i ścięło się przy nim drzewo i wrzuciło do stawu przy nim, to zarabiało się dużo pieniędzy, co pomagało szybko zarobić na początku. Farmingu Simulator piętnaście posiadał dwie wersje, jedna to ta oryginalna, a druga to Gold Edition, w którym została dodana nowa mapa Sosnówka. Oraz dodano parę maszyn, w tym parę ciągników z marki Zetor.
W Farmingu Symulatorze piętnaście w lesie oprócz automatu do gier można było znaleźć zielony kamień. Najprawdopodobniej odnosi się do specjalnego zielonego migającego obiektu, który pojawia się na mapie lub w lesie i zazwyczaj wskazuje na tartak czy też miejsce, gdzie można sprzedać cięte drzewo. W Farmingu Symulatorze piętnaście została dodana możliwość bycia drwalem, ponieważ od tego farminga została ta funkcja właśnie dodaną, co umożliwiało nie tylko zarabianie na gospodarce, ale też na leśnictwie, i dawało też dużo frajdy dla tych, co lubią się zajmować takimi rzeczami. Więc według mnie to dobrze, że Giants dodał coś takiego. To wszystko w tym materiale, myślę, że wam się podobało, a i chciałbym też dodać, że te filmiki nie są moje, tylko zostały zapożyczone z YouTube'a.
Lecz ja na moim kutrze sam sobie sterem, wędkarzem i rybą.